Dzisiaj Wam zrobię poradnik, tutorial, jak zagrać Love Yourself Justina Biebera. Jej! Więc zaczynamy od siódmego progu. Bierzemy paluszek wskazujący na piąty próg, znaczy na piątą strunę siódmego progu. Bierzemy środkowego palca na ósmy próg, na szóstą strunę, serdeczny na dziewiąty próg i na trzecią strunę i mały paluszek idzie na dziewiąty próg, na drugą strunę. I mamy tak, więc tak, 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 tak. Bierzemy trzy palce, oto te trzy palce, nie inne, te trzy palce. Bierzemy strunę, czytam od góry, piątą, trzecią i drugą. Tak. Ciągniemy i tym środkowym palcem ciągniemy jeszcze raz, więc ciągniemy drugą strunę, tak drugi raz. I klaps. Później idziemy, więc tak. <laughs> Dobra, nie. I klaps. Później idziemy do kolejnego akordu, wszystko kasujemy, deltę i bierzemy, znaczy przesuwamy go na ten słupek. Więc kiedy mamy siódmy próg, przesuwamy go na ten słupeczek. Bierzemy środkowy palec, bierzemy na siódmy próg. Znaczy powiedzmy, że te czarne to jest pole. I idziemy na siódme pole, druga struna i na ósme pole trzecia struna. I ciągniemy tak samo jak w tamtym akordzie. Przesuwamy ten akord na próg, żeby serdeczny był na polu piątym. I kiedy mamy środkowy, przepraszam, nie serdeczny, środkowy palec na polu piątym, no to zgadza się. Idziemy teraz, idziemy na próg, żeby środkowy palec był na dziesiątym progu, znaczy na dziesiątym polu. Mamy tak. I ciągniemy. I bierzemy taki sam akord jak wcześniej, więc na początku wskazujący na siódmy próg, piąta struna, o ja pierdzielę. Środkowy palec idzie na szóstą stronę, na ósmy próg. Serdeczny idzie na Dziewiąty próg, trzecia struna i mały paluszek idzie na dziewiąty próg, druga struna. I ciągniemy. I bierzemy ten sam akord, jak wtedy. Więc przesuwamy to na słupeczek, bierzemy środkowy palec na siódmym polu i do tego na serdeczny na ósmy próg, trzecia struna i ciągniemy. I jeszcze raz. Więc to będzie tak brzmiało. Jeszcze raz. I teraz idziemy na siódmy próg, bierzemy drugą strunę. Bierzemy oto ten paluszek i będzie nam potrzebny jeszcze ten paluszek, ten, znaczy serdeczny. I bierzemy drugą stronę na siódmym progu, kładziemy i robimy taki dźwięk. I kiedy robimy ten dźwięk, to próbujemy jeszcze zrobić inny dźwięk, znaczy bierzemy ten serdeczny palec, idziemy na dziewiąty próg, więc gramy i jeszcze dokładamy ten paluszek, żeby był ten. Więc gramy ten, dokładamy i jeszcze raz gramy. I zamiast grać takiego akordu, tego akordu początkowego, to gramy akord ten, jakby to zastępowało to. A i do tego będzie klapnięcie. Więc kiedy robimy ten oto magiczną rzecz, to i klapnięcie. Klap, klaps, pum, pum, klaps, klaps, klaps. Więc pokażę Wam, jak to brzmi w całości. Pierwszy etap. Dobra, więc idziemy do kolejnego etapu. To jest, idziemy na czwarty próg, bierzemy ten palec, kładziemy go na piątej strunie czwartego progu, serdeczny na szóstym progu Czwarta struna i mały paluszek idzie na szóstym próg, trzecia struna, przepraszam. I nie robimy już, że bierzemy strunę od góry czytam, piątą, trzecią i drugą, tylko bierzemy piątą, czwartą i trzecią. Więc te oto struny. Ta, ta i ta. Więc jest tak. Drapiemy, robimy ten przesmak i klaps. Idziemy teraz do kolejnego akordu. To jest A na ala e-moll. Ale to nie jest e-moll jak prawdziwy e-moll, tylko o jedną strunę w dół. Więc mamy e-moll i jedna strona w dół. Ala e-moll. Brawo, Hania. <laughs> Więc e-moll, jedna struna w dół. Więc mamy czwarty próg, znaczy ten akord. I bierzemy teraz E-dur i zamiast piątej, trzeciej, czwartej, to bierzemy szóstą, trzecią i czwartą. Czwartą i trzecią. I tylko na tym akordzie będzie szósta, czwarta i trzecia. Tylko na tym akordzie. I robimy tak. Drapiemy, robimy ten smak, klapsniemy jeszcze raz i klaps. Więc drapiemy, robimy ten smak, klaps i jeszcze raz, ale bez już tego smaku. Więc dobra, więc spróbujmy. Pierwszy początek. Powoli. Więc jeszcze raz. I jeszcze raz zróbmy. Dobra, więc idziemy do kolejnego. Powtarzamy te akordy. I już nie robimy tego podwójnego. Nie, tylko tak. I bierzemy ten sam akord jak tutaj był, tylko przesuwamy go na drugi i na czwarty próg. Więc tutaj ciągniemy normalnie. Nie robimy już tego smaku. Przepraszam, tamten się pomylił. Nie robimy już tego smaku. O, przepraszam. Więc I teraz idziemy do ostatniego etapu, znaczy drugiego etapu, ale jeszcze... A, dobra, nieważne. Więc jeszcze to. Ciągniemy i drapiemy. Znaczy głaszczemy gitarę. <laughs> Więc ciągniemy i głaszczemy struny. Ale spróbujmy nie robić struny szóstej. Tylko spróbujmy głaskać strunę piątą, od góry czytam, piątą, czwartą, trzecią, drugą. Nie można tych strun dotykać. Spróbujcie tylko te środkowe, znaczy piątą, czwartą, trzecią, drugą. To będzie trudne, wiem, bo to teraz też mi nie wychodzi. No i idziemy do kolejnego, ostatniego etapu. To bierzemy E-dur i pamiętajcie, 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 że E-dur ma tylko szóstą, znaczy łapiemy struny szósta, czwarta i trzecia. Tak. I teraz nie będzie tego smaczku, tylko będzie tak. Więc to będzie tak. Ciągniemy, klaps. Ciągniemy, klaps. Ciągniemy, klaps. Ciągniemy, klaps, klaps. Przepraszam, nie nadążyłam, więc jeszcze raz. Więc bierzemy E-dur. Pamiętajcie, mówiłam już, że bierzemy szóstą strunę, a nie piątą. Klaps, więc bez tego smaczku, bez tego. Tego tutaj nie robimy, proszę Państwa. Tylko idziemy na ten akord. Idziemy na ten akord. I ala e-moll. E-dur. E-moll i E-dur. Więc powtarzamy tutaj, znaczy tak. Znaczy E-dur, E-dur, ten G tego, ten, E-moll, A, G-dur, E-dur. Więc jeszcze raz. Więc spróbujmy to od nowa. Znaczy spróbujmy to od czwartego i szóstego.
A, przepraszam, sama się pomyliłam. Jeszcze raz. I teraz idziemy na siódmy próg i powtarzamy to. No i tak robimy, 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 aż się skończy piosenka, proszę Państwa. Więc dzięki za oglądanie. Myślałam, że pomogłam. Jak pomogłam, to fajnie. A jak nie, no to też fajnie, bo mogłam to nagrywać. Więc narka, miłego dnia. No i do zobaczenia w dalszym odcinku. No to pa.